Kurczak curry to jedno z najpopularniejszych hinduskich dań. Przepis ten posiada setki modyfikacji. Dzisiaj wykonam jedną z nich. Ta wersja będzie bardzo szybka i łatwa do przygotowania. Zaczynam od przygotowania intensywnych smaków. Do nich będzie potrzebny mi świeży korzeń imbiru. Ucieram go na tarce, podobnie robię z czosnkiem. Ząbek ucieram, a także skórkę z cytryny. Hinduskie potrawy muszą posiadać moc. Tak będzie i w tym przypadku. Użyję mocnej papryczki habanero. Jeżeli nie potrzebujecie aż tyle mocy, użyjcie zwykłej papryczki. Kroję ją i wrzucam do reszty. Do miseczki dosypuję też cukier trzcinowy, a także sproszkowaną kurkumę. Pora na kurczaka. Użyję piersi. Kroję ją najpierw wzdłużnie w paski, a później w kostkę. O boku o długości mniej więcej centymetra, może trochę więcej. Kurczaczka solę i przekładam do miseczki z resztą składników. Dolewam też oliwę z oliwek i porządnie mieszam wszystkie składniki i odstawiam na dziesięć do dwudziestu minut. W tym czasie kroję cebulę w plasterki i dorzucam do rozgrzanego woka bądź patelni. A więcej naszych ciekawych przepisów możecie zobaczyć na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l. Ale wracam szybko do tego przepisu. Do smażącej się cebuli dodaję sporo pasty curry. Wszystko dokładnie ze sobą mieszam. Po dwóch trzech minutach smażenia, kiedy cebula zacznie mięknąć, dodaję kurczaka z wszystkimi przyprawami z miseczki. Smażę tak cały czas mieszając około trzech czterech minut, aż kurczak się porządnie zetnie. Wtedy wykładam na talerz, podaję razem z białym ryżem, posypuję całość świeżą kolendrą. Jak widzieliście, przygotowanie tej potrawy jest bardzo szybkie i łatwe, a smaki i aromaty przenoszą nas wprost na Półwysep Indyjski. Przenieście się tam wraz ze mną, koniecznie robiąc tą potrawę w domu.